A ryż gotujecie normalnie, tak jak ryż do sushi, czy jest to zwykły ryż, który też nie...
Znaczy my akurat do tego przepisu używamy ryżu jaśminowego, który ma po prostu bardzo ładny zapach i on dodatkowo ma jakby w tym momencie takie walory zapachowo-smakowe, ale można... To jest w ogóle taka książka, która ma stanowić tylko bazę, jakieś takie wyjście do dalszego eksperymentowania w kuchni, bo wydaje mi się, że zresztą taki był zamiar w momencie, w którym pisaliśmy tę książkę, żeby zainspirować ludzi do tego, żeby zaczęli kombinować, żeby naprawdę każdy weekend nie musi się kończyć w jakiejś wykwintnej restauracji, bo dużo fajniejsze pomysły i przepisy można przygotować w domu. Tak naprawdę Maciek ma dużą wiedzę, jeśli chodzi o używanie przypraw, o używanie dodatków. Ja dużo mniejszą, ale ja po prostu próbuję pewne składniki, wącham i na zasadzie po prostu polubienia smaków, zapachów wiem, że o, to będzie fajnie do tego pasować, a to już trochę mniej. I do tego też jakby zachęcam innych, żeby jak najwięcej kombinowali w kuchni, żeby mieszali różne rzeczy. Nawet jak nam coś nie wyjdzie, to wyjdzie następnym razem. Nie trzeba się zrażać.
Powiedz mi, kiedy ta książka ukaże się w sprzedaży? Bo pewnie każdy, kto ogląda nasz program, chciałby kupić taką książkę, bo naprawdę jest ciekawa.
Już 6 maja. Tak, zaraz po naszym długim w tym roku nie teoria, a jakby to wyglądało w praktyce, to no to tutaj jakby nie mogę dokładnie <laughs> powiedzieć.
6 maja. Ideał. Super, w takim razie bardzo Ci dziękuję i na pewno ruszę do kiosku po książkę. Bądź do sklepu.
No i do kuchni, do gotowania.
Będę do Ciebie dzwonić, moja droga, więc jeśli coś będzie nie tak, to od razu będę dzwonić.
<laughs> Dobrze, dobrze. <laughs> Wtedy do tego dodajemy właśnie jakieś różne warzywa. I to jest naprawdę, nam się już całkiem sporo osób udało przekonać do takiej kuchni.
A dzisiaj co jadłaś na śniadanie na przykład?
Dzisiaj jadłam mało na śniadanie, bo dzisiaj od rana biegałam, mamy jeszcze dużo spraw związanych.
No dobra, to wczoraj, bo wczoraj akurat
Wczoraj akurat był tak, wczoraj byłam razem z moim mężem na działce, więc tam sama akurat rzeczy, wiadomo, ograniczamy jej słodycze, bo według mnie to jest akurat taka rzecz, która nikomu nie jest potrzebna w diecie, a im bardziej przyzwyczaimy małe dziecko do dużych ilości cukru, to w tym momencie no, tym później jest nam tym trudniej jakby, no stąd się biorą później jakieś problemy właśnie.